W tym zadaniu należy sprawdzić, czy takie trzy punkty są współliniowe. Współliniowe to znaczy, czy położone są na jednej prostej. Punkt A, B i C. Żeby to zobaczyć, to na początek proponuję, żebyśmy wyznaczyli prostą, która przez, przechodzi przez punkty przykładowo A i B. Po prostu wybieramy dwa punkty spośród trzech i zapisujemy dla tych punktów równanie prostej, przez którą, przez które to prosta będzie przechodziła. Więc ogólnie równanie prostej opisujemy za pomocą takiego wzoru. Tak jak funkcja liniowa. Ponadto zapamiętaj, że jeżeli masz punkt, w którym pierwsza współrzędna jest równa zero, to druga współrzędna jest darmowym współczynnikiem b. Ta jedynka byłaby współczynnikiem b. Dlatego ja sobie od razu zapiszę y to się równa a razy x dodać jeden. Teraz, skoro prosta miała przechodzić przez punkty A i B, z punktu A już skorzystaliśmy, to wykorzystajmy punkt B. Podstawmy współrzędne tego punktu do wzoru, który tutaj powolutku otrzymujemy. To znaczy tutaj wstawiam dwójkę z punktu B, a tutaj wstawiam szóstkę z punktu B. No i w ten sposób otrzymuję takie równanie liniowe z jedną, z jedną niewiadomą. Tą niewiadomą jest współczynnik A, tak zwany współczynnik kierunkowy prostej. To tak, jedynkę przenieśmy na lewą stronę. Żeby to zrobić, musimy ją odjąć. Odejmujemy ją stąd, no i ona przeskoczy tutaj. dwa odjąć jeden to jest jeden. Po prawej stronie jedynki zredukowały się do zera. Następnie dzielimy obustronnie to równanie przez sześć i otrzymujemy a równa się jedna szósta. I już możemy zapisać równanie prostej. Y to się równa jedna szósta x dodać jeden. To jest równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B. I teraz, jeżeli ta prosta będzie przechodziła przez punkt C, to zobacz, podstawi- podstawiając, podstawiając do wzoru tej prostej współrzędną x-ową punktu C, powinniśmy otrzymać współrzędną y-ową tego punktu. Nie? Z tego prostego działania. Więc szóstkę i dwunastkę skracam przez sześć. Mamy dwa razy jeden to jest dwa. Dodać jeden to się równa trzy. No i co się okazuje? Okazuje się, że otrzymaliśmy dokładnie współrzędną y-ową punktu C. A to oznacza, że punkty A, B, C są współliniowe.
No i to tyle w tym przykładzie.